Siema! Dziś mamy balans. Wiadomo, wszyscy się jarają Overwatchem O G, ale ja jako stary pryk kanałowy muszę pilnować, co się dzieje w balansie, a muszę wam powiedzieć, balans poszedł nie wiadomo gdzie. Bo patch przed tym, powiedziałbym, był relatywnie dobrze zbalansowany. Każdy tank, tank był w miarę grywalny, supporty wiadomo, Brig Juno dominowały, ale to tylko na najwyższym poziomie. Więc gra była relatywnie zdrowa i wszystko pasowało. A to, co teraz Blizzard zrobił, nie wiem, co idzie na miniaturce. Clown Fiesta, oni sobie żartują, co się tam odpier... Wiecie, o co chodzi? Przeklinać w pierwszej minucie filmu nie można. O W Classic wiemy, rocznica WoWa trzydzieści wiemy i przechodzimy do zmian. Doom. Angle, w którym slam jest krytyczny, zostaje zwiększony o jedenaście stopni. Czyli czasami wam się zdarzy, jak gracie Doomem albo przeciwko Doomowi, stoicie na jakichś schodach, z tyłu jest jakaś powierzchnia nie płaska, jest tak zaokrąglona, Doom was uderzy i wy się po prostu ześlizgniecie. Ten buff sprawia, że to się będzie zdarzało dużo rzadziej. Ba- dobra zmiana, bo te ześlizgiwanie się takie bardzo nieintuicyjne, dziwne to było. To jest spoko zmiana, łapeczka w górę za to. Yy, ult zmniejszono koszt osiem procent, czemu nie? Ult Doom jest bardzo słaby, zwiększone leczenie. Ult Dooma maksymalnie może trwać cztery sekundy, więc może się wyleczyć trzysta sześćdziesiąt H P. No okej. Uważam, że to są zmiany, które no nie sprawią, że Doom jest giga O P, ale będzie się nim lepiej grało, a graczy Dooma Bola szanuję, bo to bardzo ciężkie postacie, więc no, na razie wszystko okej, wszystko tu się zgadza. Łapka w górę, tak jak pod tym filmem. I teraz, no, przeczytam może komentarz deweloperów. Queenka nie jest najpopularniejsza, ale ma najlepszy performance wszystkich tanków. I co wy uważacie? Napiszcie w komentarzach. Moim zdaniem to nie jest złe. Queenka jest trochę taką tracerką wśród tanków. Jest bardzo skillowa i to nie jest tak, że stoisz sobie małgą i robisz value od razu, czy stoisz Reinhardtem z shieldem. Na Queence musisz trafiać te noże, trafiać te kosy, dobrze używać shifta. No ale no zobaczmy, co zrobili. Nóż z... potężny nerf. To jest potężny nerf. O jedną czwartą zmniejszony hitbox. Czyli musicie być dużo perfekcyjniejsi swoimi nożami. I pamiętajcie, to się odnosi też do tego, okej, traficie nożem, ale jak będziecie go recallować do siebie, mniejszy hitbox, to będziecie trafiać mniej krwawień, jeśli ktoś był pomiędzy tym targetem, który trafiliście, a recallem. Czyli dużo mniej, mniej będziecie trafiać tych noży i mieć krwawienia z tego noża. No okej, nie, niech, niech będzie, ale druga zmiana, pasywka Queenki. Leczenie z krwawienia, przelicznik zmniejszony o dziesięć procent. No...
Okej, ja rozumiem sytuację, gdzie jak na Queence traficie ulta, to no leczycie się jak skurwensyn. Dosłownie bardzo mocno to jest leczenie, bardzo dużo z tego leczenia. Ale zacząłbym może tylko od zmian noża, albo za- zmniejszył to do dwa trzy, ale tutaj musimy pamiętać, że z tym leczeniem rozumiem, że chcą mieć takie równe numerki, żeby uniknąć anomalii. Więc Queenka z dosyć dużym nerfem i jak zobaczycie następne zmiany, to no dla mnie Queen szkoda czasu już na nią. Dobrze, przechodzimy do mojej ulubionej postaci, Be Like Mauga. Cooldown zmniejszony z sześciu na pięć sekund. I prędkość używania piętnaście procent. No to jest bardzo duży buff. Dlaczego? W Maudze bardzo często używacie pina do engage'a. Wchodzicie, szukacie targetu i go, no, beamujecie tymi dwoma minigunami. Tak? Tak. Ta jedna sekunda to jest różnica, czy wa- zdążą was zmeltować, czy użyjecie sobie shifta jeszcze raz i uciekniecie. To jest kosmiczny buff. Tak samo ta szybkość. Będziecie mogli łatwiej trafiać krytycznie shifty. Pamiętajcie, jeśli Maugą traficie centralnie w kogoś, on dostaje takiego mini stuna, przewraca się i wtedy możecie go tak tymi minigunami szybko zjeść. To jest taki budżet, powiedzmy reverse hook prawie. Wiadomo, to nie jest aż tak od razu, ale możecie w kogoś wlecieć, zadać mu sto dwadzieścia obrażeń z samego slama i potem dwoma minigunami go dojechać. To jest przepotężny buff i Mauga, okej, teraz widzicie na środku ekranu daję wam staty z overbuffa, jest najmniej granym czempionem, nie ma wysokiego win rate'a, bo to jest prosta postać, naprawdę nie wymaga dużo, ale jeśli umiecie grać w szachy overwatchowe, a nie macie mechanik dobrych, gdzie ja uważam w tej grupie się znajduję, Mauga jest przepotężny, musicie się dobrze ustawić i dobrze użyć cooldownów, reszta już nie ma znaczenia. Ten buff daje niesamowicie dużo, bo popełnicie błąd, źle użyjecie shifta, no macie sekundę szybciej, żeby uciec. Naprawdę zła zmiana. Mauga jest postacią typu Orisa, Hog, które nie powinny widzieć takich mikrobuffów, które nie powinny być topowymi pikami, bo są nudne do grania przeciwko. Jestem pewny, że wszyscy mnie w komentarzach zjedziecie za to, że lubię grać Maugą, gram Maugą, ale no to nie jest tak, jak rzeczy powinny wyglądać. To nie jest dobra zmiana i Mauga teraz nie zdominuje wam każdej rangi. Nie mówię, że opikujcie Maugę, od razu wygracie, ale jak zrozumiecie tego tanka i zobaczycie, że enemy tank gra zbyt agresywnie, nie wie co robi, naprawdę Maugą można bardzo prosto zdominować. I tyle zmian z tanków, czyli patrząc na tanki, Doom ok, zmiana, wiadomo, nie uważam chyba najlepsza w całym patchu. Queenka troszkę za mocno, no nie wiem, dałby mi troszeczkę dłużej czas, troszeczkę więcej. Ale szkoda, bo no Queenka lubię oglądać w proplayu, czasami lubiłem zagrać, a teraz szkoda czasu. Nadal nie jest najgorsza, tylko mówię, przy tym jak Mauga jest teraz potężny, to po, po co kombinować ciężką postacią, po co się męczyć? Pikujesz Maugę i sobie strzelasz.
Dalej, Hanzo. Przywrócono zmianę. Jego łuk będzie się szybciej charge'ował wraz z zwiększeniem obrażeń, gdzie przywrócono mu one-shotowanie postaci dwa, dwieście pięćdziesiąt H P. Wydłużono mu to, więc wracamy do starej wartości. No możecie szybciej załadować. Duży buff, bo praktycznie dziesięć procent, więc na pewno to odczujecie, będziecie mogli częściej strzelać w gierce i szkoda tylko pamięci mięśniowej. Jeśli macie jakieś Hanzo One Tricka, no to na pewno wie, że przyzwyczaił się do... Na początku była ta wartość zero osiemdziesiąt, przyzwyczaił się do tego, potem zero osiem siedem, zaczął się przyzwyczaić do tego i tu wracamy do zero osiemdziesiąt. Ale to przestawienie nie powinno być aż tak długie. I teraz gigantyczna zmiana. Dragon Strike może zadawać obrażenia lampom, shieldom. No to jest bardzo duża zmiana. Jak bardzo dobrze wiecie, Dragona już bardzo rzadko się używa, aby zdobywać kille. Często używa się go tak jak odpowiednik, powiedzmy, smoke'a z C S a, nie? Żeby zdobyć to miejsce, zająć obszar na chwilę. I to niesamowicie pomoże. I z tymi buffami Hanzo widzę, że może być już w przysłowiowym A-tierze. Naprawdę to jest teraz bardzo mocny i porządny pick z tymi dwoma buffami. Junkrat. Zwiększono cooldown na jego minie o sekundę. Ostatnio Junkrat terroryzuje wiele gier. To jest drobny nerf, ale jestem za nim. Pamiętajmy, że Junkrat ma dwa staki swoich min. Czemu nie? Zmiana, uważam, ode mnie okejka. Nie lubię grać na Junkrata co mecz. Czemu nie? Kolejna zmiana, która mogłaby konkurować o tę najlepszą w całym patchu. Reaper, pasywka kradzieży zdrowia osłabiona o pięć procent. Jest to bardzo duży nerf. Dlaczego? No bo jak o tym pomyślicie, Reaper całą grę się lifestealuje, cały czas się lifestealuje. Więc te pięć procent może nie będzie bardzo odczuwalne, ale będzie widoczne w przeżywalności tej postaci. Ale przez to, że Reaper ma aż trzysta zdrowia, no bardzo mocny był i jeśli gracze z wyższego elo mówią, że Reaper jest mocny, no to wiemy, że jest coś nie tak. To jest ten sam case jak z Junkratem. Wiadomo, można się śmiać, haha, noob stomper, noob stomper, ale to są proste postacie numerkowe, jak jest, dasz im za dużo numerków, to zdominują grę. I tutaj mamy dwa te cofnięcia, uważam, to jest bardzo dobre, dajemy więcej miejsca na ekspresję postaciom skillowym, takim jak Tracer, Genji. Cofamy postacie takie prostsze, więc ja to lubię, no podzielcie się swoją opinią w komentarzu, czy ja jestem odklejony, czy dobrze mówię, że lepiej, aby częściej były widywane postacie typu Soldier, Tracer, Cass niż Reaper, Reaper Junkrat. I dalej, co do skillowych postaci, Tracerka. No, devowie tutaj mówią, zmniejszony damage, dajemy sekundę mniej na recallu. Duży buff, ale nadal pamiętajmy, że Tracerka była w swoim piku, kiedy miała pięć i pół obrażeń per bullet i dwunastosekundowy recall. Teraz zwrócono jej tylko dwunastosekundowy recall. Ale na pewno jej to pomoże, bo można częściej wchodzić. Więc spoko zmiana. Ja mówię, ja lubię Tracer, szanuję Tracer playerów, bardzo rzadko mnie denerwuje, że Tracer całe lobby zrujnowała. Jeśli macie problem z Tracerką, to już wam daję odpowiedzi. Na D P S-ie pikujecie torba, stawiacie tureta.
Na supporcie gracie Brig albo Lucia i bronicie swojego drugiego supporta. Na tanku takiej najprostszej odpowiedzi nie ma, możecie albo pilować Divą. Ja osobiście lubię grać Maugą i po prostu widzę tylko Tracer, markuję ją, trafiam kilkanaście razy, musi cofnąć, więc Tracer naprawdę musi się napocić, aby zrobić value. Więc drobny buff, nie martwcie się, ona nie zdominuje od razu gry, ale będzie się częściej pojawiać. I co, to zamyka nam to D P S-y. Kategorię D P S-ów podsumowałbym okej, naprawdę zmiana Hanzo okejka, Junkrat dla mnie okejka, Reaper też okejka, no i Tracer okej, czyli ten, ta sekcja patcha, powiedzmy tanki, no bardzo średnio, głównie przez tego Maugę. D P S-y całkiem na plus. Przechodzimy do supportów, gdzie największa część się stała. No naprawdę tutaj się bardzo dużo zmieniło. Lecimy. Ana, zwiększono obrażenia i leczenie z siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu. Bardzo, bardzo, bardzo duży buff. Przypomnę wam, że teraz jest, mamy bardzo dużo postaci, które mają dwieście dwadzieścia pięć H P, co pozwala wam na trzy szotowanie. Parę przykładów chcecie? Echo, Pharah. Więc Ana staje się naprawdę mocną postacią przeciwko tym dwóm latającym postaciom. Możecie też free-shotować taką Juno, Kiriko, więc bardzo duży buff, no bo z każdym hitkiem, który będziecie teraz dawać, będzie, pomyślcie, ile se teraz strzelacie w czasie gierki i każdy z tych strzałów będzie plus pięć. Bardzo duży buff. Troszeczkę mi brakowało Any, więc ja się cieszę. Ja się cieszę, że widzimy znowu Anę, ale to jest to, że cały czas cofamy, dajemy, cofamy, dajemy. Ale okej, jestem za. Już się troszeczkę tej Juno Brig nagrałem, więc buff dla Any zasłużony. Jest okej. Dalej, Juno. Koszt ulta o dziesięć procent, zmieni to dużo? Nie. Ale czy zmniejszy trochę win rate? Tak. Tak patrzę na tę zmianę, myślę, okej, czemu nie, zbyt wiele to nie zmieni, a to są te mikronerfy, które Blizzard robi. Ja czuję, że Juno ma takie pięćdziesiąt trzy do pięćdziesięciu dwóch procent win rate'a i Blizzard szuka tych drobnych zmian, aby dojść do tych magicznych pięćdziesięciu procent. Okej, zmiana, dalej możecie grać Juno, to nie jest koniec świata, ale jak zobaczycie następną zmianę, no, to, to, to kopara pada. I tą zmianą jest Kiriko. Tutaj dev comment dorzucę. Kiriko po zmianie H P na dwieście dwadzieścia pięć jest jednym z najsłabszych supportów, więc lekko w cudzysłowie ją buffuję. No dobra, większa szybkostrzelność o dziesięć procent. Jej tepek cooldown mniejszy o sekundę. Suzu cooldown mniejszy o sekundę. Można było zacząć od prostej rzeczy, samego tego kunaja dać. Albo Suzu cool sekundę mniejszą, ale te trzy buffy dużo dadzą. Taka zasada z Kiriko, że to jest taka Widow na supportach. Musicie mieć mechaniki, musicie trafiać ofensywne kunaje, bo jak będziecie tylko spam healować, grajcie Moirę, grajcie jakiegoś Bapa, grajcie jakiegoś Lifeweavera w metalowych rangach.
Tutaj nie ma dyskusji. Na Kiriko musicie znaleźć sposób, aby robić tą presję tymi kunajami. Tym bardziej, że no teraz będziecie jeszcze częściej strzelać. Bardzo duży buff do Kiriko, więc naj, największymi wygranymi jak na razie jest Ana i Kiriko. I do czego to prowadzi? Ana Kiriko to jest backline, który chce grać z Małgą. Więc możecie się spodziewać, co może się pojawić w proplayu po Sztokholmie albo na O W C S-ie. Bo Sztokholm, dostałem informację od graczy, będzie grany na poprzednim patchu. Lifeweaver. O Jezu, kolejne buffy numerków Lifeweavera, no co ja mam wam powiedzieć? Ta postać nigdy nie będzie viable, ona ma fundamentalnie zepsuty design, a jak będzie metą, to będzie tragedia. To jest po prostu cały czas daję mu te buffy, cały czas daję mu te numerki, to jest nudne, bo kto z was lubi grać na Life Gripa? Sekundę mniejszy cooldown, no okej. Leczenia więcej dwadzieścia pięć, no okej. Ale teraz ult, jego drzewo. Jeśli zbierzecie overhealtha z drzewa, wyjdziecie z jego zasięgu, to ten overhealth zostanie zamiast dwóch i pół sześć sekund. Bardzo duży buff ulta, który moim zdaniem nadal jest mocny. To jest ult defensywny, ale nadal to jest bardzo mocne. Bo dwie i pół sekundy no nie jest tak dużo. Wyjdziesz z tego drzewa, poszukasz duela jakiegoś i tyle, ale sześć sekund, no drzewo jest naprawdę mocnym ultem. Tylko to, że jest bardzo defensywnym ultem, no bardzo ciężko proaktywnie z nim wejść. Porównajmy sobie inne ulty do drzewa. Bitem możesz zengage'ować, Nano oczywiście, ult Juno oczywiście, nawet transem Zena. A drzewo stoi pasywnie. No ta zmiana właśnie próbuje to dotknąć, żeby ono było trochę bardziej ofensywne, żeby dawało coś więcej poza swoim obszarem działania. Ale no nie lubię dawać cyferek Lifeweaverowi. Może też spoko, jak spotkacie Weaver One Tricka w teamie, ale nie wiem, no dla mnie ta postać jest najgorszą postacią w Overwatchu pod względem designu i to jest bez dyskusji. Moira, self-healing zwiększony z dwudziestu czterech na trzydzieści. Nie jestem tego fanem. Ja wiem, że Moira teraz ma mniej H P, ale pamiętajcie, ona ma swojego fade'a. Ona może odbijać kulkę wokół siebie. Ona jest i tak najbezpieczniejszym pikiem na supporcie. Teraz stanie się jeszcze bezpieczniejszym pikiem. No to jest kolejna ta postać numerkowa, nudna i nie jestem pewny, czy to bardzo odczujecie, ale na pewno zwiększy to waszą przeżywalność. Im niższa ranga, tym będzie to bardziej odczuwalne. Więc no składam kondolencje wszystkim brązowym graczom, którzy już i tak się męczyli z Moirą i będą mieli jeszcze ciężej. I co? I to zamyka nam cały patch note. Podsumowując, Pod O G Blizzard przepchnął patch, w którym wielki rebalans supportów, Ana i Kiriko no wracają do łask. Naj-, to są największe wygrane w kategorii supportów. Na D P S-ach te zmiany nie są aż tak drastyczne. Poza Hanzo. W przypadku Hanzo można powiedzieć, że to jest znacząca zmiana, która może dosyć dużo wprowadzić. I Hanzo staje się spokojnie takim A-tier pickiem, stabilnie. Ale to, gdzie ten patch się przewraca, to jest, no to ten buff do Maugi. On naprawdę był niepotrzebny. Mauga jest mocny. Przypominam, patch temu dostał buffa, że jego left click podpala na sekundę dłużej. Teraz to, to są te mikro buffy, które zaraz sprawią, że Mauga będzie giga ultra metą i wrócimy do sytuacji z jego wydania. Zmiany do Queenki też nie jestem fanem. Mogliśmy zacząć od jednej z tych dwóch zmian, ale no oni mają statystyki, oni wiedzą lepiej, zmiana Dooma ok. I napiszcie w komentarzu, czy wolicie tego typu filmy, gdzie trochę dłużej gadam o tych zmianach. Nakłoniło mnie, żeby zrobić coś tak po staremu, jak na początku tego kanału, no bo sezon O G, to wracamy do starych rzeczy, nie? I przy okazji, jak to oglądacie, pewnie streamuję na Twitchu, będzie link w opisie. Są dropy, darmowy mityk do Reapera. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, wbić sobie skinka, zapraszam. Odmeldowuję się Swem. Nara!